Specjalne tory. Weszliśmy w okres wojny.
Siema, siema. Siema widzowie.
E.
Przywitaj się z widzami albo...
Dzień dobry! Dzień dobry!
No, dzisiaj z doktorem Labradorem będziemy straszyć, znaczy będziemy chodzić do ludzi.
No wyłączyłem już. Wyłączyłem już swój ten tryb rzekomego straszenia, bo według mnie to jest bardziej takie w stylu, że no takie bardziej no. No, w sensie, że takie mrożące. Znaczy ten, żałosne dla mnie, ale ty.
A już widać mi normalnie łeb? Już mi normalnie łeb widać?
Nie, nie widać.
Nie mam jeszcze normalnego łba?
Tak. A mi widać normalny łeb?
A teraz mi widać już normalny?
Teraz tak, a widać mi normalny łeb?
Tak.
No. Poczekaj. Idziemy. Masz, kieruj tym pojazdem.
Poczekaj, ja zrobię coś. Poczekaj chwilę.
Kto kłamie? Dobra. Kto kłamie?
Labrador, gdzie jesteś?
Czekaj! Czekaj!
Właśnie na to drugie krzesło.
No. No git. No.
No nie, bo jak coś jesz i również prowadzisz samego źle, bo myślisz, że to jest...
O!
Myślisz, że to jest łatwe?
Nom, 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 o kurde!
No nie!
Rzeku! Ja idę do siebie, nara.
Zeus znowu się ze mną skontaktował i trochę się na mnie zdenerwował.
Ja stąd idę.
Już nie wygłaszam się pytał, zagroził, że wyrucha.
Czekaj, ja pójdę z tobą.
Że Olimp szturmujemy, powiedziałem. Tytanów do pomocy poprosiłem. Gotów byłem i na kraja ogoliłem. Na Olimp przez 3 dni się wspinaliśmy, bo po drodze cały czas się ruchaliśmy.
Dobra, wkradniemy mu się do chaty.
Zeusowi powiedziałem, że nie jestem już niewolnikiem, jestem teraz pedalskim wojownikiem.
Policja!
Co?
Japońska policja, japońska policja.
Co do mnie strzelacie? O, dobra, trudno, wywalone.
Wszystko nagle wybucha, Zeusa gwałcę i go w dupę rucham. Na Olimpie tu zostałem, wszystkich mężczyzn w Grecji.
Wystraszyłem kogoś.
Aha.
Wyłaź z tej wody. Co to za chata?
No normalna chata, no. Patrz, coś płynie.
Dobrze rozumiem. Jezu, sorry!
No dobra już.
Nie wiedziałem, że to bierze na hita.
Dobra, wiesz.
To co to jest? Jezu. Ja do ciebie nie strzelam.
To
Dobra.
No proszę.
gejowska inwazja zombie, 40 chłopa
Ja mieszkam tutaj, ja mieszkam tutaj.
Nie, a ja mieszkam tu, patrz.
biega bez spodni.
O tutaj, w tej chacie.
To gejowska epidemia zombie, jeżeli masz spodnie, to lepiej je ściągnij.
No co?
To gejowska inwazja zombie, kiedy się
Ja idę na ZW.
Czyli?
ruchamy, jakieś auto na nas trąbi.
No, ja idę na ZW, no kurde.
To gejowska epidemia zombie, nie jedzą mózgu, spermę ze spodni. Gdy bawiłem się moimi jajami, usłyszałem krzyk pomiędzy blokami. W sensie nie wiem, o co chodzi, bawię się jajami, a za chodzi. I mój sąsiad się pyta, czy te krzyki to z mojego głośnika. Ja mu mówię, że dzisiaj ale na sucho to miasto tak krzyczy, może to jakieś UFO. Nie wiem, o co chodzi, więc wychodzę na balkon. Auta się palą i się zawala miasto. Nagle zombie parował mi do klatki, na jego widok aż opadły mi majtki. Był taki śliczny, że aż zwali.
O! Nie.
Jestem pedałem, poszedłem komuś na sandały. Na kamieniu siedzę i filozofuję, do wniosku dochodzę, że w życiu najpiękniejsze są chuje. W labiryncie Minotaura wyruchałem. Przez